Ziomy opowiadają to, co mamy tutaj opowiadać. Ziom, chociaż freestyle lubię, chociaż freestyle lubię, chociaż freestyle lubię. Nie wiem, czy to jest dla ciebie czubie, chcesz dostać trąbę, no to dostaniesz, ziombel. Chociaż ziomów tu jest mało, zrobimy ogromną paczkę, kiedy cię nie zabolało. Kiedy cię to nie zabolało, opowiadałem tobie, mamo, kiedy było tego za mało. Duża paczka, mała paczka, ziomy opowiadają i wszyscy jadą do Maczka. Nie lubią KFC, uważają, że KFD są słabe E. Słabe usze o nazwie Mateusze. Chociaż lubię ten rap, chociaż lubię freestyle, chociaż robię to sobie bez refrenu lista. Ej! Bez refrenu lista. Nie odpowiadałem tego tobie, chociaż mam ego topie, chociaż nie wiesz, że się uważasz tak mądrze, 60 nie na naszej łomże. Opowiadam tobie, ziombel, żebyś nie był samolubny, tak, tak. 60 lata po niebie jak ptak. Po niebie jak ptak. Ziomy były dobre, ziomy są nadal dobre, chociaż jesteś ziombel dobry. Jesteś dobry, jesteś fajny. Nie wiem, czy to jest i sprawia ci dużo frajdy. Moje ziomy. Moje ziomy.